Witam, witam i o zdrowie pytam. Teraz będę czytał program meczowy Pogoń Siedlce Śląsk Wrocław, więc zapraszam do oglądania. Nagrywam to w niedzielę, a pewnie widzi, widzicie to w poniedziałek, wtorek, zupełnie kiedy wrzucę. Więc dobra. Program meczowy. Pogoń Siedlce, Śląsk Wrocław. Super strzelec z niebytu. Marcin Flis w dwa tysiące dwudziestym piątym roku imponuje skutecznością. Pogoń Siedlce wyciągnęła środkowego obrońcę z niebytu, a ten odwdzięczył się w nadspodziewany sposób. Pochodzę z Lubelszczyzny, a dokładnie z Zakrzówka, małej wioski blisko Lublina. Tam też rozpoczynałem moją karierę w małym klubie Stak Zakrzówek, którego trafiłem do Sygnału Lublin. Chciałem się rozwijać, a wiadomo, że w małych miejscowościach ciężko, a w pełni profesjonalne treningi. Dosyć szybko zostałem zauważony w Lublinie i w efekcie otrzymałem powołanie do kadry województwa, a następnie do młodzieżowej reprezentacji Polski. Jesień dwa tysiące dziesiątego roku spędziłem w juniorach Ruchu Chorzów, a na wiosnę trafiłem do G K S-u Bełchatów, gdzie spędziłem aż pięć lat. Wspomniał swoje początki Flis na kanałach klubowej strony Piasta Gliwice. G K S w tamtych czasach lawirował między Ekstraklasą a pierwszą ligą. W Brunatych grały wtedy czasy takie tuzy jak Marcin Żewłakow, Kamil Kosowski czy Patryk Rachwał. Flis w rozmowie z Weszło kropka com. Miałem szesnaście, może siedemnaście lat, jak zacząłem z nimi trenować. I działo się. Ciekawa szatnia, świetna atmosfera. Miałem porównanie, bo przed Bełchatowem byłem w Ruchu Chorzów w młodej ekstraklasie. Czasem mogłem trenować z seniorami i szczerze powiedziałeś, nie robiło to dla mnie specjalnego wrażenia, ot zwykłe przeżycie. A w Bełchatowie jak pierwszy raz wszedłem do szatni i zobaczyłem te wszystkie duże postacie, to oniemiałem. Nie wiedziałem, czy powiedzieć dzień dobry, czy cześć, czy nic nie mówić. Siedzieli tam ludzie starsi ode mnie o piętnaście lat. Kolejnymi etapami w karierze Flisa byli, były G K S Katowice, Piast Gliwice, Górnik Łęczna, Sandecja Nowy Sącz, Stal Mielec i L K S Łódź. Środkowy obrońca uzbierał sto czternaście występów w Ekstraklasie, w których strzelił cztery gole. Jesienią sezonu dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć Flis był bez klubu. Zimą po piłkarza zgłosiła się Pogoń, która zajmowała ostatnie miejsce w tabeli z dorobkiem dziewięciu punktów. Znam sytuację Pogoni i chcę jej pomóc. Można powiedzieć, że jestem w podobnym położeniu, ponieważ przez pół roku byłem bez klubu. Cały czas jestem w dobrej formie fizycznej, więc jestem przekonany, że dzięki swoim umiejętnościom pomogę chłopakom i całemu klubowi. Jestem przekonany, że każdy w rundzie wiosennej zechce udowodnić swoją wartość i pokazać, że jesień była wypadkiem przy pracy, powiedział Flis, choć wielu uważało, że to urzędowy optymizm.
Wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku w barwach Pogoni Flis grał jak z nut. Strzelił osiem goli w czternastu meczach, a to, do czego dokonał w spotkaniu ostatniej kolejki z Wartą Poznań, przeszło do historii. Od trzydziestej dziewiątej, od trzydziestej siódmej minuty Siedlczanie musieli sobie radzić w dziesiątkę po czerwonej kartce Casio. Kilka chwil później Pogoń potrzebująca wygranej do utrzymania wywalczyła jedenastkę. Do piłki ustawionej na wapnie poszedł Flis i nie zawiódł. Biało-niebieski skut-, biało-niebiescy skutecznie się bronili do osiemdziesiątej czwartej minuty. To wtedy jedenastkę na bramkę zamienił Krzysztof Drzazga. Pogoniści nie mieli czego bronić i pomimo osłabienia zepchnęli rywali do rozpaczliwej defensywy. W jednej z ostatnich akcji meczu po rzucie rożnym celny strzał oddał Flis. Piłka trafiła w rękę stojącego na linii bramkowej Kacpra Przybyłki, więc sędzia po raz trzeci podyktował rzut karny. trzydziestojednoletni środkowy obrońca wziął ciężar na swoje barki, trafił i mógł fetować utrzymanie Pogoni w Betclic pierwszej lidze. Pogoń ma mocny zespół. Gdybyśmy mieli jeszcze więcej czasu pracy ze sobą, to efekty byłyby lepsze niż walka o utrzymanie. Jesień była zaprzeczona, a druga jest bardzo dobra. Gdybyśmy byli w tym składzie personalnym od początku se-, sezonu, to do wiosny przystępowalibyśmy innymi celami. Jestem przekonany, że ten zespół byłby w górnej połówce tabeli. Stać nas na dobrą grę z wyżej notowanymi rywalami pokazujemy, że potrafimy grać równorzędne mecze, a nawet wygrywać, twierdzi Flis w rozmowie z portalem Sport, sport siedlce kropka p l. Pomimo sukcesu, jakim było bez wątpienia utrzymanie, po-, przyszłość Flisa w Pogoni była niepewna. Klub nie wyobrażał sobie, że ja odejdę, wie-, widzą, że jestem przy-, wiedzą, że jestem potrzebny drużynie. Trener mocno nalegał. Chciałem się odwdzięczyć ludziom w klubie i trenerowi. Tłumaczył decyzję o pozostaniu Flis na antenie T V P Sport. W nowym sezonie Flis nie zatracił skuteczności. W siedmiu meczach strzelił cztery gole, wszystkie z rzutów karnych. Sportowo uważam się za pechowca, ale życiowo jestem wygrany. Mam super córeczkę, świetną żonę, znamy się od piętnastego roku życia. Jesteśmy ze sobą odkąd mam dziewiętnaście lat. Ja sobie nie wyobrażam życia bez niej. Czasem wydaje mi się, że urodziłem się z nią. Po prostu takie mam wrażenie. Jestem szczęśliwy, ale sportowo niespełniony, powiedział Flis w rozmowie z Leszkiem Milewskim. B B Finali Serwis gra z Pogonią. Spółka factoringowa B B Finali Serwis została nowym sponsorem głównym M K P Pogoń Siedlce. B B Finali Serwis jest spółką factoringową, czyli częścią B B Line Group, niezależnej brytyjskiej grupy firm. B S od ponad trzydziestu lat dostarcza przedsiębiorstwom różne narzędzia finansowe wspierające stabilne funkcjonowanie i rozwój, a od dwa tysiące drugiego roku funkcjonuje w Polsce. Firma jest niezależna od banków, należy do Polskiego Związku Fakturów oraz największego międzynarodowego zrzeszenia fakturów International for Group.
Doceniamy, że B B Finalis Service ma możliwość wsparcia klubu Pogoni Siedlce. Poza satysfakcją sportową zwiększamy w ten sposób obecność w mediach. Klub gra w pierwszej lidze, na poziomie rozgrywek docenianym przez media. Wszystkie mecze transmituje T V P Sport, co zapewni odpowiednią widoczność naszej marki. Ponadto emocje sportowe są ważne dla naszych klientów i partnerów biznes-, biznesowych. Wierzymy, że wspólnie przeżywanie meczów wzmocni nasze relacje, powiedział Gerard Pradzyński, dyrektor sieci brokerów B B Finalis Service. W podpisaniu umowy udział wzięli Gerard Pradzyński, dyrektor sieci brokerów, Barbara Dzida, dyrektor ds marketingu oraz Beata Pluta, dyrektor sprzedaży. Pogoń reprezentował dyrektor klubu Łukasz Firus. Niezmiennie cieszy nas, że B B Finalis Service dołączył do grona sponsorów M K P Pogoń Siedlce. Jestem przekonany, że współpraca będzie owocna dla obu stron. Pogoń Siedlce jest przygotowana na nowe wyzwania, a właśnie takim będzie możliwość realizowania wspólnych celów z naszym pierwszym w historii sponsorem ze stricte branży fa- finansowej, czyli B B Finalis Service, przyznał Łukasz Firus. Logo B-, B B Finalis Service znajdzie się na koszulkach Pogoni, ponadto będzie obecny w przestrzeni okołomeczowej. Witamy w gronie sponsorów i życzymy satysfakcji z podjętej współpracy. Gramy o marzenie Patryka. W ramach dwóch wrześniowych kolejek złotówka z każdego biletu sprzedanego na mecze ligowe zostanie przekazana na spełnienie marzeń dzieci cierpiących na choroby zagra- zagrażające życiu. Każdy mecz ma swojego marzyciela, dla którego są zbierane środki. W przypadku Pogoni Siedlce jest to Patryk, szesnastolatek z olbrzymim zamiłowaniem do piłki nożnej. Jego największym marzeniem jest zobaczenie meczu ukochanej drużyny Realu Madryt na Santiago Bernabeu w Madrycie. Patryk zachował niezłomny charakter, hart ducha i waleczność, które codziennie pomagają mu się mierzyć z chorobą. Choć obecnie nie może już grać w swoim ukochanym lokalnym klubie, pozostał wierny piłce. Uwielbia oglądać mecze, zwłaszcza na żywo, w towarzystwie taty i przyjaciół. Z entuzjazmem mówi, że takie chwile pozwalają mu poczuć wspólnotę, żywiołowość i automa- autentyczne emocje kibicowania. Bez dystansu, za to z pełnym zaangażowaniem jako część zgranej grupy. Niezwykle ważne jest dla Patryka kolekcjonowanie doświadczeń, tych prawdziwych, poruszających, które zapadają w pamięć i nadają sens życiu. Pomóc Patrykowi możesz pod adresem w w w kropka mam marzenie kropka org marzyciele jeden jeden cztery siedem dwa Patryk. Pogoń Siedlce nigdy nie rozegrała oficjalnego spotkania ze Śląskiem Wrocław. Grała jednak z rezerwami wojskowych. Pod koniec drugoligowego sezonu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy pogoniści podejmowali rezerwy Śląska. Tuż przed pierwszym gwizdkiem koszulkę z okazji rozegrania stu pięćdziesięciu spotkań w barwach macierzystego klubu odebrał Cezary Demianiuk. Pierwsza połowa nie przyniosła zbyt wielu emocji. W premierowym kwadransie aktywny starał się być Demianiuk, ale żadna jego z dwóch szarż nie przyniosła porządnego efektu. W kolejnych fragmentach nawet Najaktywniejszy w ekipie gospodarzy był Damian Szuprytowski. Najpierw po polu karnym świetnie nawinął dwóch rywali, ale zabrakło skutecznego wykończenia. A następnie w czterdziestej czwartej minucie po uderzeniu rzutu wolnego piłka ostępowała obrabowanie bramki strzeżonej przez Michała Szromnika i do przerwy był bezbramkowy remis. Po zmianie stron obraz gry nie uległ zmianie. Po ponad godzinie pierwszy strzał oddali goście, ale obok bramki uderzył Mateusz Młynarczyk. Pogoń szukała upragnionego gola, jednak w sześćdziesiątej dziewiątej minucie potężny strzał wprowadzanego z ławki Damiana Nowaka odbił się od poprzeczki. Po raz drugi szczęście mieli goście, ale sto dwadzieścia sekund huknął Demianiuk i o myśli zasady do trzech razy sztuka Siedlczanie mogli cieszyć się z bramki. Rezerwy Śląska do końca walczyły o choćby, o choć, o choćby punkt, a najlepsza okazja ku temu nadarzyła się gościom, gdy w osiemdziesiątej pierwszej minucie piłka wyślizgnęła się z rąk Macieja, Maciejowi Kikolskiemu, co starali się wykorzystać Dawid Matuszewski oraz Dawid Bułdyga. Ostatecznie biało-niebiescy utrzymali prowadzenie i zgarnęli upragnione trzy oczka. Pogoń zakończyła sezon na ósmej lokacie, zaś Śląsk na osiemnastym i spadł do trzeciej ligi. Co ja tutaj robię? Śląsk Wrocław zajmuje ósme miejsce w tabeli wszechczasów Ekstraklasy. Pobyt W K S Betclic pierwszej lidze należy więc uznać za aberrancję. Śląsk przez lata pisał historię polskiej piłki na najwyższym poziomie. Klub z Wrocławia wychował wielu reprezentantów Polski, dwa razy wojskowi świętowali Mistrzostwo Polski, czternastokrotnie kończy, czterokrotnie kończyli sezon ze srebrnymi medalami na szyjach. Po raz ostatni w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pomimo rangi wicemistrza kolejny sezon był dramatyczny dla Śląska. Zmiany trenerów nie pomagały, punktów brakowało i skończyło się spadkiem do pierwszej ligi. Wrocławianie nie grali od, na zapleczu Ekstraklasy od dwa tysiące ósmego roku. Pomimo degradacji na stanowisku trenera, Śląska pozostał Słoweniec Ante Šimundža. Wrocławie plasują się na ligowym podium, ale zdążyli przekonać się o tym, jak nieznośny jest drugi poziom rozgrywkowy w Polsce dla faworytów. Śląsk radzi sobie znakomicie na własnym obiekcie, ale na wyjazdach ma sporo do poprawy. W K S wygrał tylko jedno spotkanie w delegacji, z Chrobrym w Głogowie. Pogoń jeszcze nigdy w historii nie grała w oficjalnym spotkaniu ze Śląskiem. Mecz zaplanowany na dwudziestego września będzie więc historyczny. Historia do dopisania. dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku Pogoń Siedlce zapisze kolejną kartę długiej pucharowej historii. Na drodze biało-niebieskich do jednej szesnastej finału stanie Miedź Legnica.
Pogoniści debiutowali w Pucharze Polski blisko siedemdziesiąt pięć lat temu. Nie było to premiera z marzeń. W jednej trze-, w jednej trzydziestej drugiej finału Siedlczanie przegrali zero do dziesięciu z Legią dwa Warszawa. Później nastąpiła prawie trzydziestoletnia przerwa. W sezonie dziew-, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt zdarzył się historyczny awans, bo pierwszy po minimalnie wygranym meczu z Narwią Ostrołęka. Przygoda nie potrwała długo, bo w następnej rundzie Siedlczan rozbiła cztery do zera Resovia. Lata osiemdziesiąte były bogate pucharowe doznania. W dwóch kolejnych edycjach na drodze Siedlczan stawiali akademicy z Białej Podlaskiej. W sezonie osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt cztery pogoniści wreszcie pokona-, pokonali A Z S tylko przez warszawski. W kolejnej fazie przeszkodą niedobycia okazała się Kier-, Korona Kielce. Dwie rundy udało się pokonać, a w sezonie osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć Pogoń najpierw wygrała dwa do jednego z A Z S Biała Podlaska, następnie zrewanżowała się Resovii, wygrywając jeden do zera, a została zatrzymana w jednej trzydziestej drugiej finału przez Awię Świdnik. Porażka zero do trzech. W sezonie osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem Pogoń zakończyła pucharową przygodę na pierwszej przeszkodzie. Lepsza okazała się Polonia Warszawa, która wygrała dwa do jednego w Siedlcach. Siedlcach. Zdecydowanie bardziej udana była kolejna edycja. W pierwszej rundzie Siedlczanie rozbili imienniczkę z Łop. Rozpędzeni pogoniści w kolejnych rundach wyeliminowali Hut-, Hutnika Warszawę, Warszawa jeden do zera, Broń Radom dwa do jednego oraz Polonię Bytom jeden do jednego po karnych pięć do czterech. Za meczami ze Śląskami kryje się przedziwna historia. W setnej minucie spotkanie zostało przerwane z powodu zapadających ciemności. W długim term-, długim, drugim terminie mecz został powtórzony, a do wyłonienia zwycięzcy niezbyt nie był konkurs tej karny. W jednej ósmej finału Siedlczanie poradzili sobie z Motorem Lublin, wygrywając jeden do zera. Ćwierćfinałowy dwumecz z Legią był kresem możliwości Pogoni. Wojskowi wygrali trzy do zera w Siedlcach, Sielcach i trzy do jednego u siebie. Honorową bramkę dla biało-niebieskich zdobył Tadeusz Osiński. Rozgrywki za-, zapoczątkowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zakończyły się zanim na dobre się zaczęły. Czarne koszule wygrały trzy do jednego w Sielca-, w Sielcach. Pucharowe lata dziewięćdziesiąte były mniej udane. W sezonie osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy pogoniści poradzili sobie z Lubianką Lublin dwa do zera i Resovią trzy do zera. Jednak w trzydziest-, jednej, jednak w jednej trzydziestej drugiej finału za mocni okazali się Błękitni Kielce zero do trzech. Kolejna edycja obfitowała w dłu-, dru-, długie mecze. Siedlczanie zaczęli od zakończonej sukcesem w postaci zwycięstwa jeden do zera dogrywką z Awią Świdnik. W kolejnej fazie Motor wygrał pięć do czterech po bezbramkowym meczu i karnych. Podobny przebieg miała kampania Pogoni w sezonie dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Siedlczanie pewnie ograli Hetmana Białystok trzy do zera, a następnie przegrali jeden do dwa z A Z S Biała Podlaska. W rozgrywkach dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt sześć biało-niebiescy wykazali wyższość nad Granicą Terespol pięć do zera.
L K S Łomża trzy do jednego i K S Ostrowiec Świętokrzyski jeden do zera. W jednej trzydziestej drugiej finału Polonia rozgry-, rozgromiła Siedlczan. Wynik jeden, wynik sześć do zera nie zostawił złudzeń, kto był lepszy. W sezonach dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście, dwa tysiące przygoda Pogoni kończyła się po jednym meczu. Odpowiednio z Podlasiem Biała Podlaska oraz Stalówką. Na przełomie wieków Pogoń doszła do jednej ósmej finału. Zanim doszło do pamiętnego boju z Górnikiem Zabrze w jednej ósmej finału, Siedlczanie pokonali Podlasie Biała Podlaska, Lubiankę, Stalówkę, Kotwicę Kołobrzeg. Górnicy zamknęli pogonistom drogę do najlepszej ósemki, wygrywając dwa do zera sezonu zero trzy cztery. Aż żal wspominać, bo lewa Siedlczanie przegrali jeden do siedmiu z Portowcami. W dwudziestym wieku, w dwudziestym pierwszym wieku Pogoni przez długi czas brakowało spektakularnego sukcesu, aż do sezonu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, kiedy biało-niebiescy wyrównali historyczny rezultat z rozgrywek osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem. Pogoniści dowodzeni najpierw przez Damiana Guzka, a następnie Marka Saganowskiego pokonali cztery przeszkody, a zatrzymali się dopiero na piątej, w ćwierćfinale z Górnikiem Łęczna. Pucharowy bilans Pogoni: trzydzieści startów, sześćdziesiąt osiem meczów, trzydzieści osiem zwycięstw, trzy remisy, dwadzieścia dziewięć porażek, bramki sto jeden strzelonych, sto piętnaście straconych. Mój Dream Team: Rafał Misztal, bramkarz Rafał Misztal, obrona Bartłomiej Olszewski, Maciej Wiktor... Dobra, tego nie muszę mówić. Poznajmy się, Marcin Flis. Siła czy technika? Siła. Wielka sława czy mała popularność? Mała popularność. Bieganie czy siłownia? Siłownia. Kawa czy herbata? Herbata. Gra wysoko ustawioną linią obrony czy cofniętą bliżej własnego pola karnego? Bliżej własnego pola karnego. Książka czy film? Książka. Zdobycie Mistrzostwa Polski czy zagranie jednego meczu w barwach reprezentacji Polski? Zagranie jeden, jednego meczu w barwach reprezentacji Polski. Spontaniczny czy zaplanowany sto procent wyjazd? Wolę, gdy wszystko jest zaplanowane. Tiki-taka czy gra z kontry? Gra z kontry. Moje największe marzenie piłkarskie to gra w klubie zagranicznym. Imię i nazwisko Marcin Flis. Pozycja obrońca. Data urodzenia dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wzrost sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Waga siedemdziesiąt pięć kilogramów. Przebieg kariery: Stal Zakrzówek, Sygnał Lublin, Ruch Chorzów, G K S Bełchatów, G K S Katowice, Piast Gliwice, Górnik Łęczna, Sandecja Nowy Sącz, Stal Mielec, L K S Łódź, Pogoń Siedlce. Dziękuję Wam, że przeczytaliście program. Dziękuję, że byliście, gdy ja czytałem program meczowy Pogoń Siedlce Śląsk Wrocław. Widzimy się na kolejnym programie meczowym, tylko podładuję telefon i widzimy się na kolejnym odcinku. Elo!